Dzień dobry Państwu. W imieniu Krakowskiej Akademii, w imieniu Stowarzyszenia Romów Polskich i w imieniu własnym. Witam bardzo serdecznie na wernisażu naszej wystawy. Jest to pierwsza wystawa z cyklu, który zaplanowaliśmy, z cyklu, który jest zatytułowany Wszyscy obywatele Rzeczpospolitej. Jak Państwo się doskonale orientują, tytuł nawiązuje do preambuły Konstytucji. Preambuła zaczyna się tak. My, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczpospolitej. Ci wszyscy obywatele Rzeczpospolitej to także wszystkie mniejszości narodowe i etniczne, mniejszości narodowe i etniczne, które są zawsze skarbem i solą każdej ziemi. I chcielibyśmy, żeby mniejszości narodowe, te, które zamieszkują i etniczne, te, które zamieszkują Małopolskę, miały tutaj swoje kolejne wystawy, żeby mogły zaprezentować swoją historię, swój dorobek.
Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować dla Krakowskiej Akademii, a szczególne podziękowanie dla pana profesora Widackiego za zaangażowanie, za zaangażowanie, że dzisiaj ta wystawa może tutaj być, może być eksponowana. Mam nadzieję, że studenci będą ją oglądać, nie tylko studenci. Na pewno spojrzenie na Romów dzięki tej wystawie, mam nadzieję, że chociaż lekko się zmieni. Dzięki ślicznie za uwagę.
Kolejne gratulacje na ręce pana prezesa Stowarzyszenia Romów w Polsce chciałem złożyć za świetną, bardzo profesjonalną i bardzo ciekawą wystawę. Rzeczywiście jest tutaj szereg interesujących dokumentów, ikonografii, opisów i to nam niewątpliwie przybliży prawdziwy, historyczny obraz Romów.
Uznałem, że jest to profesjonalnie zrobiona wystawa, która rzeczywiście prezentuje i historię mało znaną, historię społeczności romskiej, no i prowadzi aż po, po współczesność. Jest mnóstwo znakomitych zdjęć. Myślę, że jest to bardzo ciekawe, nie tylko dla osób, które profesjonalnie zajmują się etnografią czy etnologią. No i myślę, że dobrze, jak młody Polak, student zobaczy, dowie się coś więcej i zobaczy, i zobaczy, tak, no i zobaczy coś, no chociaż na tej wystawie, czego on już nie widział, a ja jeszcze widziałem, bo ja jeszcze pamiętam z dzieciństwa tabory cygańskie.
Najważniejszą rzeczą w tej wystawie jest to, że ona ma ogromny aspekt i ogromny potencjał edukacyjny. Jest to historia Romów w pigułce. Możemy się dowiedzieć, co jest, jaki kraj był praojczyzną Romów. Możemy się dowiedzieć o sytuacji Romów w poszczególnych krajach europejskich i o wszystkich losach, jakie spotykały ich na przestrzeni lat, na przestrzeni wieku. Oczywiście nie omijając aktualnej sytuacji Romów i też rzeczy, wątków związanych z, z ich kulturą. Więc dla mnie przede wszystkim edukacyjny aspekt tej wystawy jest aspektem najistotniejszym.